Dzień dobry, a dzisiaj kolejny odcinek z serii Pytanie do Kondzisława, yy, czyli słuchajcie, takiego początkującego sportowca, który ma mniej więcej już wyrobioną ścieżkę, yy, co chce robić tak hobbystycznie. Yy, zajmuje się już od trzech lat tym oraz wciąż szuka nowych wyzwań i yy, słuchajcie, yy, jest yy, gotowy nowych przygód. Tak więc zapraszam do oglądania. Odcinek ten ma pomóc tym dopiero co naprawdę zaczynają. Oraz słuchajcie, ja też chcę się dowiedzieć kilku ciekawych rzeczy. Tak więc jeśli się na przykład ze mną nie zgadzacie, no to słuchajcie, komentarze są do waszej dyspozycji. Imiona i nazwiska y, ewentualne tutaj, y, które wymieniam, to one są wymyślone, y, ponieważ y, RODO. Dlatego ja to zmieniłem sobie. Y, Pani Wiktoria pisze: te upały mogłyby się już skończyć. Słuchajcie, każdy organizm reaguje inaczej na różne bodźce. Yy, dlatego słuchajcie, ja na przykład, mi to w ogóle nie robi yy, jakiegoś większego nie problemu. Ja to słuchajcie, czterdzieści sześć stopni było w słońcu, mi się licznik Sigmy trochę podtopił, te guziczki, a co ciekawe, to miało być do plus siedemdziesięciu. Yy, w cieniu było tak od trzydziestu dwóch do trzydziestu czterech stopni, to ja sobie, słuchajcie, pycham na kazurkę wjeżdżałem. I naprawdę jestem w stanie funkcjonować nawet przy takich właśnie ekstremalnych temperaturach. Ja tam, słuchajcie, meble nawet yy, ładowałem, tak. To samo mama gdzieś schowała krem z filtrem, ani razu nie użyłem. Ale słuchajcie, ja mam ciemną karnację i mnie to bardziej chroni przed słońcem, ponieważ na przykład jak ktoś ma bladą, białą karnację, no to słuchajcie, jest wtedy o wiele bardziej narażony na promienie słoneczne, wtedy o wiele łatwiej jest się poparzyć i to nie jest nic przyjemnego, potem boli. Ja raz sobie kręgosłup sparzyłem. Yy, to tak się tak czerwieni, tak aż skóra schodzi, to jest naprawdę nic fajnego. Tak więc yy, krem z filtrem, a przede wszystkim należy dużo pić. I nie wolno się odwodnić. Ponieważ o ile to jest fajne, ponieważ człowiek się spoci, jeszcze tam jedzie, słuchajcie, na tym rowerze, no to to jest taka wentylacja. Zrobiłem wtedy siedemdziesiąt dwa i pół kilometra, ale słuchajcie, jak na Śródmieściu yy, są te takie, z wodą, takie fontanny różne, to słuchajcie, pięć minut tam stałem w ubraniu i tak się tym chłodziłem, więc bardzo przyjemnie, nie? A potem kolejnego dnia, słuchajcie, trening na Agrykoli piętnaście albo szesnaście razy i narzekałem, że jest tylko dwadzieścia osiem stopni, a nie trzydzieści dwa, jak zapowiadali. Co nie zmienia faktu, słuchajcie, że upał jest dla mnie korzystny, ale nie zawsze. Czasami uważam, że mogło być jednak trochę chłodniej. Ja jutro wyjeżdżam, więc szkoda, że wtedy nie będzie takiego upału, to człowiek by sobie trochę popływał w jeziorze. Znaczy i tak popływam i tak, ale większa jest satysfakcja pływając w upale niż yy, tak jak jest temperatura bardziej taka blisko dwudziestu sześciu do dwudziestu czterech stopni, nie? Ważne, słuchajcie, żeby przed wskoczeniem do takiej zimnej, zimniejszej wody dobrze schłodzić swoje ciało. Chociaż w takich temperaturach myślę, że yy, ta woda będzie bliżej temperatury yy, powietrza, ale najpierw warto to rzeczywiście zawsze sprawdzić, a przede wszystkim, czy nie leży nic yy, na dnie. No i nie skakać na główkę. No już kiedyś to tym był materiał. Pan Krystian pyta się, co daje siłownia. A więc tak, słuchajcie, poza tym, że rozbudowujemy mięśnie, naszą sylwetkę, stajemy się wtedy silniejsi, sprawniejsi, no i przede wszystkim y, ludzie, którzy z otoczenia czują się przy nas bezpieczniejsi. Tak, słuchajcie, jeszcze jest istotna kwestia, ponieważ, znaczy ważna jest regularność, żeby to nie było tak, że na przykład raz na tydzień sobie coś zrobię, odpuszczę. Yy, no po prostu człowiek się czuje szczęśliwszy, tam wytwarza więcej endorfin, dlatego nieraz warto jest sobie zrobić mocniejszy trening, yy, a ponieważ ból przeminie, yy, generalnie to tak. No i słuchajcie, w życiu codziennym się to sprawdza, na przykład będziemy mogli komuś coś pomóc przenieść, ja na przykład pracuję w takiej branży, gdzie właśnie trzeba trochę popracować fizycznie. Yy, warto jest, słuchajcie, yy, ćwiczyć wszystkie partie ciała, a nie tylko wybrane, ponieważ nie może tak być, że na przykład będziemy robić tylko górę, a o nogach zapomnimy. To samo, nawet jeśli jeździmy na rowerze, to nie może tak być, że robimy tylko i wyłącznie nogi, ale również całe ciało. A to słuchajcie, żeby nie było dysproporcji. Przykład ode mnie, no bo ponieważ siłownia sama w sobie nie sprawi, że będziemy jechać szybciej, tak słuchajcie, będziemy w stanie mocniej depnąć w pedały, dlatego podczas sprintów, na przykład przed metą na różnych zawodach, jesteśmy w stanie wykręcić więcej watów, więc mocniej przyciśniemy. Ale liczy się jeszcze wytrzymałość, a przede wszystkim dobra kondycja. I to już najlepiej jest właśnie trenować na zewnątrz. I tak w sumie to nie tylko rower, ale również yy, na przykład może być bieganie. I, i ogólnie dzisiaj wolałem sobie zrobić yy, trening siłowy na siłowni. Yy, znaczy mało czasu było, więc raczej overbody, yy, czyli że całe ciało. Yy, wyłączyłem yy, nogi z tego względu, że przedwczoraj robiłem właśnie intensywny trening na Agrykoli, a mój organizm działa tak, słuchajcie, że jeśli jeszcze troszkę coś zalega jednak, yy, to pewnie ten mleczan w mięśniach, znaczy to już jest naprawdę niedużo, wczoraj było gorzej. Yy, tak, słuchajcie, nie wyjdę dzisiaj na rower, ponieważ jakbym dopiero jutro wyszedł, a jutro będę raczej pływał, nie wiem jeszcze, no bo ponieważ, słuchajcie, yy, tak, yy, Stefan Platczyński yy, miał przyjechać bez roweru, a yy, Stachu, znaczy oczywiście mówię, no zmieniam te imiona, no nie? Stachu Trzepie-Kociński yy, będzie dopiero w niedzielę. Ja w niedzielę chcę sobie zrobić, słuchajcie, trening, taki mocny interwał. Yy, a zresztą o wszystkim informuję was na grupie. I wtedy właśnie jak odpocznę już tak całkiem, to mam lepsze rezultaty. Pan Oskar pyta się, czy warto zapisywać wyniki. Yy, słuchajcie, zależy czy robimy mocniejszy trening, czy słabszy, ale generalnie nie ma na razie tak uwagi co zwracać tak na co dzień na statystyki, ale warto sobie tak raz na miesiąc powiedzmy strzelić taki test. I wtedy zapisywać i zobaczyć, czy progresujecie.
Pan Stefan pyta, na ile sobie mogę pozwolić? Yy, słuchajcie, każdy organizm jest inny yy, i jeden będzie bardziej zmęczony, wykonując jakąś czynność, dlatego słuchajcie, będziecie mieli ostrzeżenia. I jeśli już wasz organizm zacznie się buntować, to wtedy warto odpuścić, ponieważ wtedy łatwiej jest o zrobić sobie po prostu krzywdę. Zaraz oczywiście wszyscy powiedzą, ale przecież to siedzi tylko w głowie. No słuchajcie, w głowie siedzi coś, co jesteśmy jeszcze w stanie zrobić, ale jeśli organizm sam w sobie y, powie nie, to wtedy nie. Ale słuchajcie, nie może tak być, że sobie będziemy odpuszczać, że o, nie zrobię sobie mocnego treningu, ponieważ y, jeszcze przesadzę trochę i będzie źle. Y, tak to słuchajcie też y, nie może działać. Znamy swój organizm, wiemy, na co sobie możemy pozwolić, jednak warto dawać z siebie jak najwięcej. Ile tylko możemy. A ja mam do was teraz pytanie. Kiedy warto jest przestać, ale słuchajcie, w takim względem, że robimy jakąś czynność, powtarzamy ją wiele razy, coś i zobaczymy, że dalej nie ma efektów yy, na tej zasadzie, nie? Kiedy warto sobie odpuścić na przykład. Ogólnie to tak jeszcze z takich zmian polubiłem kalistenikę, więc słuchajcie, drabinki, podciąganko, yy, też to bardzo lubię sobie czasem yy, zrobić taki trening. Pan Lucjan pyta się, za ile sobie kupić rower i wyposażenie? Jaki rower? Ważne jest, słuchajcie, yy, musisz sobie wybrać, czy lubisz jeździć szosą, czy lubisz jeździć szosą i czasem wjechać przez las, yy, czy jeździsz tak już typowo po lesie. Ponieważ, słuchajcie, typowo takie leśne drogi, takie yy, bardziej piaszczyste, takie jakieś yy, trudniejsze szlaki, to jest rower M T B. Te trochę łatwiejsze to będzie gravel, a szosa, jak to skala wskazuje, będzie na szosę. Za ile kupić rower? Yy, słuchaj, yy, zależy wszystko od yy, budżetu, jakim dysponujesz, ale słuchajcie, wygląd wizualny też się liczy, ponieważ yy, jeśli nam się rower podoba, to sprawi na przykład, że będziemy na nim więcej jeździć. Bylebyś nie kupił jakiegoś rozpadającego się badziewia. Musi być dla ciebie wygodny, dopasowany rozmiarowo, no i lepiej nieraz właśnie rzeczywiście sobie trochę odłożyć i dopłacić co lepszego sprzętu. Przede wszystkim z chęcią na nim jeździć. Ja na przykład w czerwcu zrobiłem siedemset pięćdziesiąt sześć kilometrów przez ten czerwiec. I, i chyba ponad dwa tysiące miałem przewyższeń, to jest na razie rekord przewyższeń. No uważam, że jest to bardzo dobry wynik, zważywszy na to, że ja miałem masę innych rzeczy do robienia yy, niż co mogę się sama jazda na rowerze. No wiadomo, że rok temu to było ponad tysiąc tych kilometrów, tam z tysiąc sto, tysiąc dwieście nawet. No ale słuchajcie, no wtedy zajmowałem się raczej głównie tylko rowerem, a teraz słuchajcie, no yy, jeszcze miałem studia, jeszcze pracuję. No i oczywiście też yy, trenuję siłowo, ale wcze- słuchajcie, inaczej. Teraz jak jest ciepło, to mniej czasu spędzam na siłowni i wtedy uprawiam więcej sportów na świeżym powietrzu.
A jak już, to robię bardziej górę. A słuchajcie, jeśli jest chłodniej, to więcej czasu spędzam na siłowni, tak bardziej intensywnie trenuję również też nogi, żeby, słuchajcie, też w sezonie mieć więcej siły. Ale słuchajcie, rozjazd u mnie wygląda tak, że po zimie, bo znaczy zimą jeżdżę dużo mniej, prawda? Co znaczy też, że nie rezygnuję z roweru całkiem. Ale tak jak już się trochę ociepliło, tak już było trochę na plusie. I o matko, czterdzieści dziewięć kilometrów zrobiłem, ale to tak ledwo, ledwo. No i słuchajcie, trzy tygodnie, a potem yy, ponad sto. Yy, wyposażenie, no słuchajcie, to co cię interesuje, możesz kupić zawsze licznik sobie rowerowy. Yy, ale jaki licznik? No, yy, taki, który będzie miał te funkcje, których potrzebujesz. Yy, ja na przykład lubię bardzo mieć pewność. Mamy tutaj Sigmę, a właściwie to... Albo dobra. Yy, I słuchajcie, tak. Tutaj mamy średnią prędkość, tu mamy przewyższenie, tu mamy nachylenie. I mnie takie rzeczy po prostu interesują, ale jeśli na przykład nie zwracasz na tak bardzo uwagi, to zwykły licznik będzie wystarczający. Błotniki też zawsze się przydadzą, ja sobie odkręciłem swój, ponieważ no, on jest niedostosowany do grubości mojego roweru, on sobie lubi opadać, lubi opa- obi- obijać o oponę, to było trochę uciążliwe. Chociaż warto mieć ze sobą też ten błotnik, ponieważ no nieraz, no znaczy w deszczu nie lubię zbytnio jeździć, ale jak jest na przykład błoto czy coś, to zawsze się taki błotnik przydaje. Oświetlenie, jakie mogę ci polecić naprzód, to tylko i wyłącznie Bontrager. No produkt nie jest sponsorowany, ale słuchajcie, to jest najlepsza lampka, jaką miałem. Nie żałuję ani grosza, jaką na nią wydałem. Świetnie się sprawdza, nigdy mnie nie zawiodła. Yy, I słuchaj, no, jeśli nie jeździsz też zimą, yy, to może wystarcza ci, słuchaj, taka Merida, co ma tysiąc lumenów, też jest całkiem dobra. Yy, ale to już zależy od tego, jak bardzo profesjonalnie chcesz yy, jeździć. Oczywiście ma też swoje wady, ale będzie o tym pełna recenzja. Na tym zależy, czego potrzebujesz, czy będziesz jeździł w ciągu dnia z oświetleniem po drogach, czy wystarczy, że tylko wieczorem będzie coś, co ci migało. Ja mam na przykład Varię R T L pięćset piętnaście, którą sobie właśnie testuję. I to namierza samochody. I słuchajcie, będzie tego pełna recenzja. To nie było tak, słuchajcie, że o, jestem bogaty i nie mam co zrobić pieniędzy, z pieniędzmi, kupię sobie oświetlenie z tyłu Garmin Varia R T L pięćset piętnaście. No, to nie tak było. Ja ten model wypatrzyłem sobie już dobrze tak ponad rok temu i chciałem to za wszelką cenę kiedyś y, posiąść. No i jak już sobie trochę odłożyłem, to wtedy sobie właśnie to y, zakupiłem, a jak to się sprawdza, to no na razie dwa razy z tym jeździłem, więc nie za dużo wam jeszcze nie powiem. Y, także zwykła lampka, no ja raczej polecam ładowaną U S B. Na przykład fajna jest jeszcze Augon Setka od Ejena. To taki mały przykład był. No dobra, to, to może jeszcze wam pokażę, jakim rower mi się marzy. Słuchajcie, tak może jeszcze kiedyś wam powiem, jako ciekawostka historię, w jaki sposób poznałem Karola, tego kolarza od pana Leszka.